Siema, z tej strony Kamyk, witam was w siódmej kolejce Velocter YouTube League, druga liga i dzisiaj z nami jest...
N trjxiom.
No i gramy mecz Liverpool kontra Bayern. Bardzo ciekawy mecz.
Po raz, po raz trzeci.
Po raz trzeci problemy ze stadionem, Benfica, FIFA i tak dalej. Niestety nie idzie zagrać.
No. Teraz już jest Anfield, więc jest normalnie.
No właśnie, dobra. Ja muszę trochę popatrzeć, co tu by porobić, żeby... Dobra, Sturridge. Zagramy inną formacją. Okej, tak. Hmm. Powiem ci szczerze, że chyba w tej FIFA w ogóle nie grałem e, jeszcze Liverpoolem. Ale mają dobry skład całkiem, więc nie ma co narzekać.
No, całkiem mają. Tam Suarez na ataku robi coś, mimo wszystko.
No, no. Dobra, czy oni mają jakiegoś prawego pomocnika dobrego? Downing jest wolny strasznie. Eee, dobra. Będzie trzeba to trochę.
Masz dziesięć sekund.
Dobra, to zrobię to tak. I Lucas Leiva.
pięć.
Okej, jakoś tak zagram. Ach, ważne, że Sturridge i Suarez z przodu powinni zrobić swoje.
No, Sturridge szybki.
No, tak samo. No, Suarez też no, jest szybki i, i dobry całkiem. W tej fifie.
No.
No dobra. I to lecimy.
Ja z Shaqirim na ataku.
No, ciekawa, ciekawa opcja taktyczna. Zobaczymy, jak się sprawdzi. No, już początek dobry w moim wykonaniu.
No już Neuer nie popełnił błędu.
No, dokładnie. A, Gerrard. Suarez się cofnął, tak? No to niespotykane.
O, właśnie, Suarez na, na pomocy.
No, cofnął się strasznie. No i dobrze, dobrze chciał, ale nie wyszło.
Intencje są zawsze dobre.
No właśnie.
A co może sądzisz o Lidze Mistrzów?
E, no, losowanie było, no może powiedzmy, spodziewaliśmy się takiego losowania. Mniej więcej ja się przynajmniej spodziewałem, że tak będzie losowanie.
No ja też, ja też takie obstawiałem.
Takie, takie pary.
Identyczne obstawiałem.
No i tak wyszło. No i liczę na Real, gdyż kibicuję, a, a mam nadzieję, że, że Barcelona przegra. Chociaż No, nie oszukujmy się, w tym roku nie grałem jakoś tak super w Lidze Mistrzów.
No, dokładnie.
I jeżeli...
Ja myślę, że Bayern, Bayern u, w Monachium Bayern wygra, w Barcelonie remis. Coś mi się tak jakoś wydaje.
Tak, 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 to podobnie myślę. Zresztą też P S G pokazało, że, że z Barceloną można grać naprawdę łatwo.
No mało, mało brakowało tak naprawdę, nawet jak wszedł Messi po jakimś czasie, żeby P S G zdobyło tą drugą bramkę.
Tak, gdyby tam padła druga bramka, myślę, że by było już po meczu. Już mogłoby być koniec.
Nie obraziłbym się, gdyby to P S G było w półfinałach, bo Barcelony nie lubię.
No ja też bym, znaczy, nie, nie, że nie wiem, że wyzywam kibiców Barcelony. Faul karny, tak.
Oj.
Nie, że wyzywam jakichś e, kibiców Barcelony, ale, ale...
No ja, ja nie darzę ich sympatią za jeden mecz po prostu i to dlatego głównie.
Aha, no tak. Wpływ mają na te różne czynniki, czy się kogoś lubi, czy nie. No, brawo.
Aj.
Brawo. Pepe Reina.
Reina pokazał.
Tak jest. Dobrze, wyczu wyczułem cię trochę. Okej. Ładnie.
O nie, i teraz będzie z kontry bramka.
A nie.
Gustavo, nie popełniaj mi takich błędów. Nie wolno.
No. No, zwłaszcza, że to dosyć ważny mecz dla ciebie.
No, nawet bardzo ważny.
Dokładnie. No, bardzo Neuer teraz.
Wow. No Suarez ładnie tam uderzył, się złożył do tego strzału.
No. Może gdyby był inny bramkarz, to nawet by nie wpadło. Nawet coś wpadłoby właśnie.
No ale Neuer to mimo wszystko
Tak.
jeden z lepszych bramkarzy w FIFA i na świecie.
Tak jest. Dokładnie.
A i to tam przeszło tam bardzo niebezpiecznie.
No, dobre podanie nawet. Między obrońcami.
A do całego trofeum to pewnie obstawiasz, że zgarnie Real, tak?
No tak chciałbym i, i tak obstawiam raczej. Chociaż może na, powiem szczerze, że Borussia też może namieszać. Tak. Jeżeli...
No z Realem dobrze grali w tej... No dobrze grali, znaczy się udało im się z Realem.
No.
Nie śledziłem jakoś specjalnie tego meczu z, w ich grupie.
Mhm. Ale nie, ja właśnie oglądałem te dwa mecze, to naprawdę ładnie zagrali z Realem i, i zasłużenie tam wygrali ten mecz. Lewandowski, no. Lewandowski, gdyby on tylko przełamał się, w, grał dobrze w, w reprezentacji, ja bym do niego nic nie miał. Chociaż nie mam do niego nic, bo wiadomo, że w, w Borussii dostaje podania, jest tam zawsze gdzie trzeba, ale, ale jednak.
No w reprezentacji mimo wszystko mógłby strzelić raz na jakiś czas bramkę, bo jak dla mnie to, to on dla mnie i dalej nie strzelił, bo karne przeciwko San Marino się nie liczą.
I to nie z San Marino. No, no, dokładnie. O.
Tym bardziej karny, który ledwo wpadł. Wow!
Ulala.
Henderson. W ogóle taki ten Henderson, nie wiem skąd go wziąłem, ale naprawdę fajnie uderzył teraz.
No ładna bramka.
Tylko błąd tutaj Dante, to jest Dante chyba był, tak?
Tak, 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 Dante z czwórką.
No.
Tam Miller poleciał.
O, widzę go, ucieka. No, gdyby to był Shaqiri, to może by wyprzedził go tutaj.
No Miller też nie jest jakiś wolny, ale Shaqiri to mimo wszystko nie jest. Tym bardziej Ribery albo Robben.
No dokładnie.
Teraz Shaqiri przy piłce.
Aj, aj, aj. Wow, bo ładnie, ładnie.
Aj, Robben znowu. Robben, Rib- Reina.
Re Reina! <laughs>
Reina, <laughs> Robben na bramce.
Reina, Reina, dobrze. Aj, tym razem nie dał się pokonać. Dobra, spokojnie.
No Robben na bramce ciekawie by było.
No tak, na pewno. Chociaż już na pewno widzieliśmy nieraz, że piłkarze z pola potrafią bronić karne.
No, chociażby pamiętam jak Lachu miał skład, gdzie grali bramkarze sami, to miał Aubameyanga na bramce i on bronił po prostu wszystko.
No. No. Są, są tacy z pola, co lubią na bramce stać i są tacy bramkarze, tak jak e, teraz nie, nie potrafię sobie przypomnieć jego nazwiska, który strzela sto jedenastą bramkę sobie. Nie, nie.
Cień, Roberto Cieni, czy jakoś tak, nie mam pojęcia jak się go czyta.
No, Kenny, Kenny. Mhm.
Kenny. Brazylijski bramkarz São Paulo.
Dokładnie. Niedawno strzelił sto jedenastą bramkę. No, na bramkarza to jest naprawdę. Niektórzy zawodnicy, napastnicy nie potrafią tyle strzelić.
Nie, tyle bramek nie strzelają, a bramkarz to jest
Dokładnie. Dokładnie. No, wolne ma naprawdę no, bardzo dobre. Zresztą e, kto strzelił takiego? Adalbert, tak.
Adalbert, Adalbert, Adalbert. Ale ta bramka to po prostu masakra.
No, prawie z połowy boiska bramkarzem, no to jest naprawdę coś...
No była w top, w top pięć bramek, nie, nie, to, to nie jest top pięć. W top karny?
Nie.
Hej. W top bramek E A była, to też o czymś świadczy.
Tak? No to nawet nie widziałem. Nie widziałem.
I myślę, że gdyby K S I reaktywował top pięć, to by też się pewnie tam znalazła.
Tak, tak, dokładnie. On, on nieraz wrzuca, nieraz odpuszcza sobie. Ulala, gdzie to nie wpada.
O.
Nieraz robi, nieraz odpuszcza sobie ten K S I. No ale nie ma co się dziwić, jak on ma co chwilę gdzieś wyjazdy, co chwilę go gdzieś zapraszają.
No dokładnie, cały czas te Eurofan to y, droga do, na Wembley, czy jak to się nazywa ta seria?
No właśnie. Dokładnie. No to za darmo sobie prawdopodobnie jeździ, no to jeszcze mu płacą pewnie za to.
No fajne naprawdę. Ale fajnie ogólnie to pokazuje.
No. Tak, tak, tak. No ale pewnie albo on montuje, albo ktoś tam już ten, tam Copa dziewiętnaście chyba, tam on z tym kanałem.
No tak, no ja właśnie go oglądam głównie ze względu na Eurofana.
No właśnie. Dobra, pierwsza połowa dwa do zera, także Tutaj twój niewykorzystany karny.
No. No, miałem szansę.
No, byś było jeden zero, już by mógł mecz być całkiem inny, inny, całkiem inaczej wyglądać. Ale posiadanie piłki mam jakby miażdżąco wysokie, nawet nie zauważyłem tego grając teraz.
Mm. A szczerze ci powiem, nawet nie zauważyłem.
No dokładnie.
No, nie, nie, nie patrzyłem nawet na statystyki.
Dobra. I teraz spokojnie się obronić, chociaż Robben teraz. Dobra. Okej.
Aj, no kto to?
Gustavo.
Gustavo.
No, teraz spokojnie. Ja właśnie zastanawiam się zawsze, nie wiem, czy widziałeś teraz u góry ten twój lewy obrońca. Dlaczego oni tak wychodzą, zawsze przy wykopach są tak szeroko ustawieni z tyłu? Na minimapce można to zauważyć. To, to mnie trochę irytuje. Gdy, gdy wybija jeden z bramkarzy, obrońca zawsze jest w takiej dziwnej sytuacji, tak z tyłu ustawiony. Nie wiem, czy to zauważyłeś.
Szczerze ci powiem, że na to uwagi nie zwróciłem. Wow, wow.
O, dziwny strzał strasznie.
No, Gerrard mógłby coś takiego strzelić z takiej pozycji.
Dokładnie. U mnie nawet chyba nie będę musiał zmian robić. Wszyscy wyglądają dosyć dobrze. Hmm. Nie, ja nawet nie będę robił zmian. No, Gomez na główki będziesz pewnie próbował na niego rzucać.
No, spróbuję, spróbuję coś na niego ugrać.
Ulala, ulala, Robben. Nie, Gomez. O.
No co? Jak ty, Gomez, czegoś takiego nie trafiłeś? Przecież ty masz ładne strzały.
A, a to była, była jego lewa noga. Nie wiem, ile on tam ma gwiazdek lewej nogi. Ale chyba...
Trzy chyba ma. Tak mi się jakoś wydaje.
O, Saidi.
O matko, on to ma te triki.
Tak. A Saidi i Taarabt to jednak też potrafią ładne triki robić.
No Taarabt pięć słabszej nogi, pięć, pięć sztuczek.
No tak.
Wow. No ale teraz już się nie pomylił Sturridge przy dobitce.
No już. Tak, no tyle co mógł wybronić Neuer, to wybronił. Ulala. A właśnie jutro prawdopodobnie mają się pojawić pierwsze informacje o FIFA czternaście, znaczy jutro, w środę i to tydzień temu.
No bo nagrywam ten odcinek wcześniej po prostu.
<laughs> Tak, pojawią się niedługo pierwsze informacje o FIFA czternaście. Tego
Wszystko może być takie, jak jest, nawet gorsze, tylko niech ten niedoróbki naprawią.
poprawią dokładnie.
Tak. I będę zadowolony.
Tak, to jest naj... a naj... tym bardziej, że teraz P S jest na nowym silniku będzie, no to muszą się postarać ci od E A, żeby, żeby po prostu P S ich nie przegonił.
No.
Wow.
Wow. Ładna bramka. Aż mi się spodobała. Zakręcił Suarez. Świetnie.
No ładnie, ładnie tam zapole. A to już w polu karnym nawet.
W polu karnym, tak. Ale w FIFA dwanaście to takiej, takiej bramki to były na codziennie. A tutaj raczej to jest rzadkość, to takie wkręcenie finezyjnym.
No w dwunastce właśnie te finezyjne bardzo często wchodziły.
Tak, no tutaj mamy podania górą, tak więc w każdej FIFA jest coś. W jedenastce chyba było na prędkość się po prostu szło i podawało się piłki, z tego co pamiętam.
No a w trzynastce właśnie problem jest taki, że tej prędkości u niektórych zawodników w ogóle nie czuć.
No dokładnie. No teraz może być nieciekawie. Müller. O, Pereira znowu. Ładnie.
Badstuber.
No i Henderson, chociaż już trochę zmęczony.
No ale bramkę pierwszą strzelił.
Dokładnie. Dobra. Jednak ładnie przykryty przez Lama. Do...
No ale mimo wszystko klasa sama w sobie.
Dokładnie. Jeden z najlepszych lewych obrońców na świecie. Mam nadzieję, że...
Prawych. On gra na prawej obronie.
Prawym, tak, dokładnie. Właśnie. Nie wiem dlaczego.
Grał no kiedyś na lewej chyba, ale...
Wow, to było dziwne.
No teraz miałem też szczęście.
Prawy. Prawych obrońców, dokładnie. Nie wiem, pomyślałem o Piszczku i, i też jest są właśnie prawym. Mam nadzieję, że Piszczu też kiedyś będzie najlepszym. Może.
No Piszczek dobrze gra, dobrze gra. Wydaje mi się, że z całego tego polskiego tria najlepiej gra.
Tak, w każdym meczu jednak daje, daje wzmocnienie na tej prawej obronie. Tak jak na lewej obronie jest dziura moim zdaniem w polskiej reprezentacji, no to na prawej obronie jest, jest ciężko.
No jest stabilniej to tak.
No, dokładnie.
O, tam kontuzjowany ktoś.
No, ale na przykład w FIFA, w FIFA Polska jest bardzo dobra moim zdaniem. Gdyby troszeczkę lepszą obroną, obronę mieli, to naprawdę w FIFA można było pograć Polską na wysokim poziomie. No tak, ktoś tam miał kontuzję.
No w sumie pomoc jest w miarę ogarnięta, atak też.
Dokładnie, można Polańskiego wystawić na środkowego pomocnika defensywnego. Na lewą pomoc można wrzucić Rybusa, na prawą Błaszcz.
Ej, Robben, co ty żeś zrobił?
Na prawą Błaszczu. No środkowy pomocnik ofensywny ja wrzucam e, jeszcze Obraniaka. No i napad Sobota plus Lewandowski, tak gram Polską. To jednak na...
Sobota szybki całkiem jest chyba.
Tak, dziewięćdziesiąt przyspieszenia. No więc można się pobawić nim.
E, nie, taki strzał.
Aj. No ciężko jest, ciężko jest trafić właśnie z dystansu w FIFA.
Próby. Może w sezonach tak i, i w takich grach, ale w Ultimate Team to jest to może troszeczkę łatwe. Zależy też od napastnika. Znaczy napastnika, tego strzelającego. No.
Ale nie rozumiem kompletnie, dlaczego jest tak trudno trafić na pustą bramkę z daleka.
No, to jest trochę...
To jest dla mnie kompletnie nielogiczne. Jest pusta bramka, ktoś strzela tam trochę odrobinę dalej, znaczy się bliżej niż połowa, a piłka leci gdzieś kompletnie w kosmos.
Dokładnie, na przykład nieraz, gdy jest dziewięćdziesiąta minuta, bramkarz wchodzi w pole karne na dośrodkowanie, to ciężko jest skontrować i trafić.
No tak. Bo bramkarz zazwyczaj już wtedy dobiegnie, zanim oni tą całą akcję rozklepią.
Dokładnie. Zobaczymy, co naprawią w czternastce, co zrobią w czternastce. Ja mam nadzieję na jakieś spore zmiany. A przede wszystkim poprawienie bugów.
O,
Co, co.
tak, tak. To, to mi wystarczy jak najbardziej.
Okej.
I serwery, i niech serwery naprawią.
Ostatnia akcja. Tak, no serwery to nawet w SimCity mają problem. Dobra, koniec meczu. cztery zero.
No.
Ja tym meczem raczej zapewniłem sobie pierwsze miejsce w drugiej lidze.
No raczej tak. Już raczej tobie nikt nie ma szans zabrać tego tytułu.
Już... Tak, dwa, dwa mecze zostały, sześć punktów, tak więc wydaje mi się, że to już jest przesądzone. No, dobry mecz zagrałem. No, ty też, może trochę, gdyby ten karny, gdybyś wykorzystał, to myślę, że wynik mógłby być inny. No ale...
Karny i autobus na Chelsea <laughs> grał.
No dokładnie. Dobra, to było tyle.
Dobra, to dzięki za mecz.
No, dziękuję ci bardzo tak samo. Zapraszamy na ósmą kolejkę, która już za tydzień i inne mecze. Trzymajcie się, na razie.
No na razie.